Tą ostatnią nauką chcemy zakończyć nasze święte rekolekcje, ten święty czas odnowy, odnowy duchowej, ale także odnowy naszego sposobu myślenia, sposobu patrzenia na nasze powołanie, na naszą codzienność. I w tym roku chcemy również odnowić swoje spojrzenie na charyzmat, jaki każda i każdy z nas nosimy, dysponujemy nim, gospodarujemy nim, rozwijając się wewnętrznie po to, aby ubogacać Kościół. I ten ostatni temat rekolekcji, które prowadzę, niezależnie od tego, czy to są te rekolekcje właśnie, które przeżywamy, czy jakiekolwiek inne rekolekcje, staram się zawsze, aby te nauki ostatnie nie były pewnego rodzaju zamknięciem, ale właśnie otwarciem. I z reguły staram się tak układać plan, żeby one zawsze w jakiś sposób dotykały sprawy apostolstwa, a więc tego wychodzenia na zewnątrz. Mamy się uświęcać, mamy się przemieniać, mamy się nawracać, ale po to, aby wychodzić na zewnątrz. Apostołowie gromadzili się wokół Jezusa, uczyli się Jezusa, doświadczali Jezusa, po to, aby potem usłyszeć i zrealizować idźcie. I Franciszek też chciał iść. Zawsze, tak jak przed chwilą wspominaliśmy na tej konferencji, chciał myśleć, jak mogę to zrobić. Wyjść z pewnego pomysłu, z pewnego odczytania zadania w realizację tego, pójść dalej. I myślę, że nie będzie niczym dziwnym, że tytuł tej konferencji jest Charyzmat Franciszkańskiego Apostolatu. Charyzmat Franciszkańskiego Apostolatu. Apostolat jako jeden z elementów charyzmatu franciszkańskiego, ale w tych ostatnich dniach jeszcze myślałem o tym i odnosząc się do tych naszych, jak to się mówi, zakulisowych rozmów, chciałbym go poprowadzić w odniesieniu do konkretnie wspólnoty tercjarskiej. Wrócić do tego, co kiedyś mówiłem w czasie rekolekcji poświęconych regule tercjarskiej. Apostolat w regule tercjarskiej. Apostolat pojmowany właśnie jako charyzmat, który najpierw sami przyjmujemy i on przemienia nasze myślenie, stawia nas wobec pewnej rzeczywistości, po to, żebyśmy tę rzeczywistość przemieniali, ubogacali, abyśmy tej rzeczywistości, tej wspólnocie Kościoła, tym ludziom, tym twarzom Kościoła w odpowiedni sposób służyli, ubogacali ich, przemieniali ich, pomagali im realizować ich powołanie, to, które oni odkrywają w swoim życiu. Chcemy być dla nich, można to nawet tak ująć, taką franciszkańską pomocą w odkrywaniu powołania. Apostolat.
Tak jak wspomniałem o tym wcześniej, na niejednym miejscu, reguła trzeciego zakonu franciszkańskiego jest regułą wybitnie apostolską. Analizując poszczególne zapisy, widzimy taką nierównowagę pomiędzy życiem modlitwy i kontemplacji, a życiem czynnym i apostolskim. Nierównowagę na korzyść tego drugiego. Jeśli chodzi o ilość takich zapisów. Zapisów dotyczących modlitwy jest 3. 2 to są takie w całości poświęcone modlitwie. To jest numer 7 i numer 9. Dodatkowo jeszcze w numerze 24 jest wezwanie do modlitwy za zmarłych. To jest ten trzeci raz. Przy czym to są bardzo istotne wskazówki. To nie jest tak, że jeśli mówię, że jest nierównowaga pomiędzy zapisami, to znaczy, że te zapisy 3 są nieważne. One są bardzo ważne. Dość powiedzieć, że ten pierwszy czyni jakby fundament pod całą resztę, bo mówi, tak jak Jezus był prawdziwym czcicielem Ojca, niech oni, tercjarze, uczynią modlitwę i rozważanie duszą swego życia i działania. Czyli modlitwa i rozmyślanie ma być tym, co ożywia całą resztę naszego życia. Ożywia nasze działanie, ożywia nasze apostolstwo. U fundamentu naszego działania apostolskiego ma być modlitwa. To zjednoczenie wzorem Jezusa z Ojcem. I w tym kolejnym, 9. numerze, tam jest przywołana Dziewica Matka Pokorna, Służebnica Pańska. Święty Franciszek jako przykład modlitwy. To jest fundament naszego życia apostolskiego, ale na tym fundamencie jest zbudowane nasze apostolstwo. I nie możemy tego zamieniać. Reguła wprost mówi, że mamy oddawać się apostolatowi. I mówi to, podając nam konkretne przykłady przestrzeni, sposobów, gdzie to apostolstwo może i powinno się realizować. Właśnie jako nasz charyzmat. To są miejsca i to są sposoby, gdzie może się uwidocznić szczególny dar, jaki otrzymał trzeci zakon franciszkański. Wspólnota, która rozważając o swoim powołaniu, może właśnie w ten sposób ubogacać Kościół.
I żeby przejść do konkretów, pozwolę sobie najpierw przeczytać fragmenty reguły, zatrzymując się na niektórych elementach, niektórych zdaniach. Zaczynamy od punktu pierwszego. Wśród duchowych rodzin powołanych przez Ducha Świętego do życia w Kościele, rodzina franciszkańska jednoczy wszystkich członków ludu Bożego, a więc ludzi świeckich, osoby zakonne i kapłanów, którzy czują się powołani, aby pójść za Chrystusem śladami świętego Franciszka z Asyżu. Pozostając w żywej łączności wzajemnej, stosownie do swojego stanu, pragną oni urzeczywistniać charyzmat wspólnego Ojca Serafickiego w życiu i posłannictwie Kościoła. W tych paru zdaniach streszczone jest to wszystko, o czym tutaj do tej pory mówiliśmy. Powołani przez Ducha Świętego, Bóg, który nas wzywa, który nas uświęca, powołuje nas jako wspólnotę bratersko-siostrzaną, powołuje nas do tego, abyśmy ubogacali Kościół, biorąc za wzór tego działania świętego Franciszka z Asyżu. Mamy brać udział w życiu i posłannictwie Kościoła. Dalej, punkt drugi. W łonie żywej, wspomnianej rodziny, znowu to, o czym mówiliśmy, te więzy rodzinne. W łonie żywej, wspomnianej rodziny szczególne miejsce zajmuje franciszkański zakon świeckich. Ukształtował się on jako jakieś naturalne zespolenie wszystkich wspólnot katolickich rozproszonych po całym świecie i dostępnych dla wszystkich grup stanów wiernych. W nich bracia i siostry, natchnieni przez Ducha w dążeniu do miłości doskonałej w swoim świeckim stanie, przez profesję zobowiązują się do życia według Ewangelii na sposób świętego Franciszka z pomocą tej reguły zatwierdzonej przez Kościół. Kolejne podsumowanie tych naszych dotychczasowych rozważań. Jesteśmy zespoleni, jesteśmy rodziną. Każdy na swój sposób znajduje tę odpowiedź, jaką chcemy dać Chrystusowi i Kościołowi. Punkt trzeci. Po memoriale Propositi, czyli tej pierwszej regule, po memoriale Propositi i po regułach zatwierdzonych przez najwyższych pasterzy Mikołaja IV i Leona XIII, obecna reguła przystosowuje Franciszkański Zakon Świeckich do wymagań i oczekiwań Kościoła Świętego w zmienionych współczesnych warunkach. Jej interpretacja należy do Stolicy Świętej, natomiast szczegółowe przepisy mają określać konstytucje generalne i statuty partykularne. Chciałbym tu zwrócić uwagę na to, że my mamy dawać odpowiedzi dzisiaj, teraz, właśnie w tych zmieniających się warunkach życia.
Teraz, współcześnie mamy dawać odpowiedź. Wczoraj ona była inna. Inne były wymagania. Dzisiaj jest inna. Dzisiaj inne wymagania przed nami stają. Być może podobne, nieco tylko zmienione, ale inne. I chcemy to odnaleźć dzisiaj. Nasze powołanie, naszą odpowiedź. Odkryć ten charyzmat kreatywności również, otwartości na to, co stawia przed nami współczesność. Punkt czwarty. Wchodzimy w głąb, w zasady życia. Reguła i życie Franciszkanów świeckich jest następujące. Zachowywać Ewangelię Pana naszego Jezusa Chrystusa, naśladując świętego Franciszka z Asyżu, dla którego Chrystus był natchnieniem i centrum życia w odniesieniu do Boga i ludzi. Chrystus, dar miłości Ojca, jest drogą do Niego, jest prawdą, w którą wprowadza nas Duch Święty, jest życiem, które nam w pełni ofiarował. Chrystus, który jest centrum naszego życia. Ta fascynacja świętego Franciszka ma być naszą fascynacją i prowadzić nas do stawiania zawsze Chrystusa w centrum. Bóg na pierwszym miejscu. Bóg na pierwszym miejscu. Nie jesteśmy organizacją społeczną, ale jeśli można tak powiedzieć, jesteśmy organizacją, jesteśmy wspólnotą teologiczną, gromadzącą się z Bogiem, przy Bogu, w imię Boże. Franciszkanie świeccy są ponadto zobowiązani do częstego czytania Ewangelii, przechodząc od Ewangelii do życia i od życia do Ewangelii. Ewangelia jako kodeks naszego postępowania. Ewangelia jako podręcznik naszego postępowania. Jako pomoc, może należałoby dodać pierwsza pomoc w podejmowaniu decyzji odnoszących się do naszego życia. Ale też dlatego, że mamy dawać odpowiedź we współczesnych, zmieniających się warunkach życia, to też chcemy wraz z tymi warunkami pytać Ewangelię, przychodzić do Ewangelii z naszym obecnym światem. Nie zadawać pytania, które były ważne i aktualne w średniowieczu, ale dzisiaj, to nasze dzisiejsze życie pyta Ewangelię o radę. Punkt piąty. Franciszkanie świeccy mają zatem doszukiwać się osoby żyjącego Chrystusa i działającego w braciach w Piśmie Świętym, Kościele i czynnościach liturgicznych. Wiara świętego Franciszka, która podyktowała mu słowa: na tym świecie nie widzę niczego wzrokiem cielesnym z najwyższego Syna Bożego, jak tylko najświętsze ciało i najświętszą krew, niech będzie dla nich natchnieniem i drogowskazem w ich życiu eucharystycznym. Kolejny raz mamy tutaj to, o czym mówiliśmy, Chrystus jako pierwszy i życie eucharystyczne. Mówiąc w skrócie, to jest życie wspólnoty wiary.
Wiara w realną, żywą obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie ma nas poruszać. Ma nas poruszać w takim znaczeniu wewnętrznym, ma nas fascynować, ma nas zmieniać, nakłaniać do właśnie takiej przemiany wewnętrznej, ale ma nas również poruszać w tym znaczeniu fizycznym, pójścia, dzielenia się tą wiarą, właśnie do apostołowania. I dlatego kolejny punkt nie będzie nas dziwiło, że jest poświęcony apostolstwu. Pogrzebani i zmartwychwstali wespół z Chrystusem przez chrzest, który czyni ich żywymi członkami Kościoła, a jeszcze bardziej złączeni z Nim przez profesję, mają stawać się świadkami i narzędziami Jego misji wśród ludzi, świadcząc o Chrystusie życiem i słowem. Natchnieni przez świętego Franciszka i z nim powołani do odnowy Kościoła, niech starają się usilnie, aby żyć w pełnej łączności z papieżem, z biskupami, kapłanami, podtrzymując otwarty i ufny dialog, który przynosi obfite owoce apostolskie. Apostolstwo, nasze apostolstwo, słowem i czynem rodzi się w dialogu z Kościołem, z braćmi, z hierarchią. Odkrywamy to. A to wszystko właśnie na tym fundamencie prymatu Bożego, prymatu Jezusa Chrystusa realnie obecnego w Najświętszym Sakramencie. Ewangelia, która nam pomaga przejść tę drogę apostolską. I każdy z tych punktów reguły moglibyśmy tak czytać i komentować. Zachęcam was do tego, abyście to zrobili, byście wróciwszy do domu, jeśli ktoś musi, odgrzebali regułę, gdzie ona tam jest schowana na wieczną pamiątkę, jeśli ktoś ma ją pod ręką, żeby po nią sięgnąć, żeby zastanowić się nad każdym pojedynczym zapisem, bo to jest reguła życia trzeciego zakonu franciszkańskiego. Tym się mamy kierować. To powinno regulować nasze postępowanie. Tutaj jako zachętę i swego rodzaju wprowadzenie właśnie w tym kontekście życia apostolskiego chciałbym tylko krótko, tak jednym zdaniem opowiedzieć, o czym poszczególne punkty mówią. Właśnie pokazując nam te płaszczyzny, pola, terytoria do zagospodarowania. Miejsca, w których ten nasz charyzmat życia franciszkańskiego powinniśmy urzeczywistniać, gdzie on się powinien dziać, gdzie powinien być dawany, gdzie powinniśmy służyć tym charyzmatem.
Tak będziemy się poruszać po kolejnych punktach, zaczynając od punktu 10, w którym apostolstwo ma obejmować obowiązki naszego życia, takie codzienne. Czy my myślimy o tym, że to, kim jesteśmy, jako małżonkowie, jako rodzice, również w tym szerszym kontekście jako sąsiedzi, mamy pewne powinności, pewne obowiązki wynikające z tego, czy patrzymy na to jako na miejsce i czas, sposób naszego apostołowania. Nie musimy być apostołami gdzieś tam na rynku, ale tu jest miejsce. Ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. Bardzo lubię ten fragment ze Starego Testamentu. Miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Tu się dzieje twoja świętość. Wróć do swojej ziemi, słyszy Franciszek. Nie goń za cudownościami gdzieś tam. To jest pierwsze miejsce realizacji twojego charyzmatu. Punkt 11. Umiar w zakresie dóbr doczesnych, czyli to nasze ubóstwo. Też sposób realizowania charyzmatu franciszkańskiego, że ja już teraz tak prosto nie wyrzucam jedzenia na przykład, nie marnuję rzeczy. Już nawet to, że na przykład zbieram makulaturę, że nie palę w piecu starymi butami i tym podobne rzeczy. Bo to by było łatwiejsze. Wyrzucić na śmietnik, wrzucić do pieca, to by było łatwiejsze. Ale czy ja widzę właśnie tę przestrzeń życia ubogiego, że nie muszę mieć 5 chlebów, wystarczy, że będę mieć jeden. W zaufaniu Panu Bogu. Oczywiście rozważamy to w kontekście waszego życia. Jeśli ktoś ma rodzinę 10-osobową, to myślę, jeden bochenek mu nie starczy. Żebyśmy tego nie brali, tego co mówię, żebyśmy nie brali tak dosłownie, ale odczytali właśnie to życie ubogie w ramach naszej odpowiedzialności. Punkt 12. Czystość serca. Czy stoimy na straży tej czystości serca, swojej własnej, ale też i dbamy o tę czystość serca osób nam powierzonych. To jest cała sfera naszego kontaktu z dzisiejszym światem. Telewizja, radio. Nie mamy wpływu na billboardy, ale mamy wpływ na te kanały, które wybieramy. Kupię sobie gazetę i według tej gazety, według programu będę sobie wybierał odpowiednie rzeczy. A jeśli nawet w pewnych momentach nie mam na to wpływu, bo jak to się mówi, władza kineskopatu została mi wzięta, ktoś inny ma tego pilota, to może powinienem znaleźć sobie inne zajęcie. To może zamiast telewizji powinienem wybrać książkę, cokolwiek bądź spacer, cokolwiek bądź innego, co będzie wpływało na czystość mojego serca. I też w ten sposób właśnie jako taki podarunek dla Kościoła, dla wspólnoty, tego Kościoła, który ma twarz, Konkretnego człowieka, który ze mną może iść na spacer, który ze mną może zawiązywać tę rodzinność, braterskość, siostrzaność. Może to jest właśnie potrzebne, żebym ruszył się sprzed telewizora na drogę. Często ludzie nie przyjdą do nas, ale to my możemy wyjść do ludzi. Między innymi właśnie z takim darem. I jakby kontynuując to, następne dwa punkty, 13 i 14, to jest odpowiedzialne braterstwo i szczególna troska o najmniejszych w duchu chrześcijańskiej służby. Nie chcę tutaj tego rozwijać, bo o tym mówiliśmy, braterstwo, również ta troska o tych najmniejszych, chorych, potrzebujących. Mówiliśmy o tym też przed chwilą, próba takiego popatrzenia ich oczyma na ich potrzeby, że to nie jest, że ja muszę im narzucać pewne rzeczy, masz to wziąć, ale czego oczekujesz ode mnie, czego potrzebujesz ode mnie, chcę ci odpowiedzieć, muszę cię usłyszeć, żebym mógł ci odpowiedzieć. Kolejny punkt, 15. Świadectwo życia i wspieranie inicjatyw na rzecz popierania sprawiedliwości, zwłaszcza w życiu publicznym. Ja przy okazji tych rekolekcji o regule mówiłem o tym i myślę, że powtórzę to, co wtedy powiedziałem, to między innymi jest uczestnictwo w naszych wyborach. I wtedy, pamiętam, mówiłem, zarówno jako wyborcy, jak i jako wybierani. Nie każdy odczytuje w sobie powołanie do tego, żeby rządzić innymi. Ale nie wątpię, że znaleźliby się w naszych wspólnotach również i tacy, którzy mogliby być wybierani na przykład na radnych. Na przykład, jeśli nie na wójtów, burmistrzów, prezydentów i tak dalej, to przynajmniej na radnych, żebyśmy czuli się odpowiedzialni, ale też potrafili wkładać w ten zarząd naszym dobrem wspólnym coś chrześcijańskiego, coś katolickiego, coś franciszkańskiego. Nie zostawiajmy tego innym, bo inni zagospodarują to. Dlaczego my nie możemy być tymi gospodarzami? Czujmy tę odpowiedzialność. Interesujmy się również tymi sprawami społecznymi. Reagujmy, kiedy trzeba. Kolejny punkt, 16, to jest krótkie określenie dar pracy. Praca taką, jaką ją wykonujemy, czy to będzie praca zawodowa, czy to będzie praca społeczna, czy to będzie praca taka, możemy powiedzieć, rekreacyjna nawet. Ona również jest miejscem, czasem, gdzie ten charyzmat franciszkański może się urzeczywistniać, może się realizować jako dar dla wspólnoty, nasze zaangażowanie.
Praca nie dla zarobku, Franciszek mówi, nie dla niegodziwych zysków, ale dla odsunięcia lenistwa, które jest nieprzyjacielem duszy. My moglibyśmy tu dodać również dla świadectwa dla innych, też dla pewnego rodzaju ćwiczenia się w tym, jak organizować sobie czas w sposób dobry. Niekoniecznie zarobkowy, ale właśnie dobry, by przynosić dobre owoce. Tu cała sfera tego, co współczesny świat nazywa wolontariatem też. Wolontariat. A może być właśnie naszym działaniem, naszym ofiarowaniem naszych zdolności, sił, właśnie charyzmatu. Praca jako nasz charyzmat. Kolejny punkt 17. Małżeństwo i rodzina. Szczególnie przez życie sakramentalne. Małżeństwo i rodzina jako miejsce realizacji charyzmatu franciszkańskiego. Właśnie tego rodzinnego, wspólnotowego, bratersko-siostrzanego. Tej troski o mniejszych. O mniejszych i tutaj w tym kontekście możemy powiedzieć o dzieci, ale też o, powiem może tak brutalnie, niedołężnych rodziców. O tych, którzy są mniejsi, zależą ode mnie. Zależą ode mnie. Zatroskanie, nie władza nad tymi mniejszymi, ale właśnie zatroskanie, troska o nich, usłużenie im, opieka. Kolejny punkt, 18. Ekologia chrześcijańska i troska o zachowanie integralności stworzenia. O tym też tutaj mówiliśmy, też ma swoje miejsce w naszym charyzmacie. Współczesny świat chce to wynieść na pierwsze miejsce, my chcemy to znaleźć w odpowiednim miejscu, w tym, które mu się należy. To też ma być troska. I to z tym wszystkim, co wcześniej jest powiedziane, prymat Boga, kolejny po Bogu prymat potrzebujących ludzi, ubogich, chorych, cierpiących, poszkodowanych, zagubionych, mniejszych. Potem jest ten świat. W życiu ubogim, bez marnotrawstwa, ale w trosce o to. I punkt 19 reguły. Radosna troska o pokój i pojednanie między ludźmi i narodami. To, co możemy zrobić na rzecz jedności i pokoju. I znowu tutaj pozwolę sobie przywołać to, co mówiłem na poprzedniej konferencji. Nie czy ja mogę to zrobić, ale jak to mogę zrobić. Oczywiście często jesteśmy w takiej pozycji, że nie będziemy wychodzić na areny świata. Często trzeba nam zacząć uczyć się takiego działania tu, w swoim domu. A może nawet bardziej potrzebni jesteśmy właśnie jako zwiastuni pokoju w naszym domu. Może najpierw, zanim zaczniemy być zwiastunami pokoju, potrzebujemy sakramentu pokuty i pojednania, żeby poukładać sobie sprawy z Panem Bogiem. Jeśli można to tak powiedzieć, posiąść Zagospodarować ten dar pokoju. Być człowiekiem pokoju najpierw, żeby móc ten pokój dawać. Chcę być człowiekiem pokoju, żeby móc dzielić się tym darem. Właśnie ta przestrzeń zarówno religijna, jak i społeczna. Zaczynamy od tego, co jest właśnie tym priorytetem. Priorytetem jest Bóg. Powoli schodzimy po tej drabince. Najpierw Bóg, drugi człowiek, świat. Nie zaczynamy myśleć od drugiej strony, że próba oczyszczenia biznesowego, damy więcej pieniędzy, to może będzie dobrze. Chcemy się nawrócić, my się chcemy nawrócić, ja chcę się nawrócić, żeby jako nawrócony być właśnie tym, który daje pokój. Franciszek był zdolny zostawić obóz zbrojnych pod Damiettą, krzyżowców zostawił, miecz zostawił po to, żeby się spotkać z sułtanem w pokoju. I miał odwagę, właśnie w tych warunkach miał odwagę wyjść do władcy, który był postrzegany jako krwiożerczy, żeby z nim porozmawiać o pokoju, aby z nim porozmawiać o tych priorytetach, o Bogu, człowieku i o tej sytuacji, która się dzieje. Bo był człowiekiem właśnie sercem przepełnionym pokojem Bożym. Potrafił pomyśleć właśnie o tym. To jest charyzmat życia franciszkańskiego łamane przez tercjarskie. To jest charyzmat życia tercjarskiego. Właśnie tego tercjarstwa franciszkańskiego. I myślę, że to nie jest sprawa tego tylko, że my sobie to raz na jakiś czas przedstawimy, ale to powinno być tematem naszego rozważania częściej. Nie tylko właśnie na rekolekcjach raz do roku albo raz na, nie wiem, 5 lat, bo akurat tak wypadł cykl rekolekcjoniście. Żebyśmy wiedzieli, czym żyjemy. Żebyśmy sobie to powtarzali, żebyśmy sięgali po tę lekturę często. Bo to jest program naszego życia. Nie jakoś to będzie, albo w ogóle nie zastanawiając się nad tym, jaki jest program naszego życia, ale myśląc, podejmując na przykład decyzję wspólnotowo, tak, chcemy się zająć tym apostolstwem, żebyśmy to odnieśli, zapytali się, a jak to się ma do naszej reguły życia? Jak to się ma do naszej reguły życia? Który z tych fragmentów reguły tutaj przed chwilą krótko omówionych obejmuje właśnie to? Żebyśmy wiedzieli, że reguła nie jest tylko czymś, co jest gdzieś na papierku, schowanym gdzieś w biblioteczce, albo tym fragmentem naszego modlitewnika, który jest nienaruszony, wręcz omijany. Wszystkie inne psalmy, wszystko jest ładnie opalcowane, że tak powiem, usmolone, a to jest fragment, który jest najczystszy, bo nieruszany.
To jest część naszego życia. Modlitwa ma być duszą naszego działania, postępowania. Tak, niewątpliwie mamy się modlić i Chrystus priorytet, więc chcemy z Nim rozmawiać. Całe nasze działanie ma się rodzić w dialogu, najpierw z Nim, potem z braćmi, siostrami, jacy z nami współtworzą tę wspólnotę Kościoła i tercjarską w ramach Kościoła. Ale chcemy podejmować działanie, chcemy je podejmować według pewnego programu, który przecież przyjęliśmy, składając profesję. Amen.